Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka.
Często słyszymy takie stwierdzenie o języku angielskim: English is easy. Ale co nie zawsze jest easy, to wymowa tego języka, ponieważ nie ma tutaj żadnych reguł i dlatego często pojawiają się schody. Ale wymowa wcale nie musi być skomplikowana. Musimy się z nią dobrze osłuchać i nieco poćwiczyć, a na pewno wejdzie nam w krew. Więc już za moment przedstawię Państwu moją ulubioną dziesiątkę najczęstszych błędów w wymowie i zachęcam do powtarzania za mną na głos. Tak, tak, od razu będziemy ćwiczyć. Skupmy się na pierwszym słowie. No właśnie, jak powiedzieć skupić się, proszę Państwa? Focus? Focus? Powinniśmy powiedzieć focus. Powtórzmy. Focus. You need to focus on this exercise. To lećmy dalej. Jesteśmy Polakami i mówimy po polsku. Jak powiedzieć polski lub Polak? Polish? Polish? We are Polish and we speak Polish. Powtarzamy. Polish. Kolejne przykłady to moje ulubione słowa z pierwszych zajęć z nowymi uczniami, kiedy poznajemy się bliżej, rozmawiamy o wolnym czasie, zainteresowaniach i tym podobne. I te błędy zdarzają się praktycznie w większości. Oczywiście później już nie. Pojawia się temat na przykład filmów. Jak powiedzieć zagraniczny? Najczęściej słyszę foreign. Foreign. Tak jest mniej więcej napisane, ale trik polega na tym, że pomijamy i g i wymawiamy foreign. Powtórzmy. Foreign. Takie łatwe, a takie trudne na początku. <laughs> Czyli możemy kogoś zapytać, do you like watching foreign movies? Lub chcemy powiedzieć o tym, że lubimy spędzać wolny czas w górach. Często jeżdżę w góry. Jak powiedzieć góry? Mountains? Powinniśmy powiedzieć mountains. Tutaj błąd polega na tym, że widzimy cząstkę a i i i myślimy, że to jest a, A wychodzi na to, że tak nie jest, bo bardziej to wpada w takie i, czyli mountains. I love spending time in the mountains. I often go to the mountains. Podobnym błędem jest słowo fontanna. Czyli jak wiemy, że góra to mountain, to fontanna będzie nie fountain, tylko fountain. Dokładnie. Are there any fountains in the mountains? Nagminnymi błędami są również takie słowa jak warzywo, wygodny oraz o cenach przystępny. Dlatego, że widzimy tam słowo able, to wychodzi nam vegetable, comfortable, affordable. A powinniśmy wymówić te końcówki jako able, czyli warzywo to będzie vegetable, powtórzmy, vegetable, comfortable, comfortable i ostatnie słowo affordable, affordable, czyli nie able, tylko able. This car is affordable. Pięknie ćwiczymy wymowę i rozwijamy swoje umiejętności. O, to dobre słowo, rozwijać. Jak je wypowiedzieć? Develop? Nie, nie. Develop. Tutaj jest ważne nie tylko, jak to słowo wymawiamy, ale również jak akcentujemy. Posłuchajmy jeszcze raz. Develop. Czyli akcent pada na pierwszą sylabę. D. Develop. Develop. We're going to develop our English skills. Myślę, że powtarzanie idzie nam znakomicie i że na kolejne pytanie będziecie Państwo znać odpowiedź. No właśnie, jak powiedzieć odpowiedź? Answer? Nie, nie. Powiedzmy to tak. Answer. Czyli jak przetłumaczymy takie zdanie? Wiem, że znasz poprawną odpowiedź. I know that you know the right answer. Jestem przekonana, że znaliście Państwo poprawną odpowiedź.
Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online.